Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 23 dzień marca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział 13, wersety od 1 do 9. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii słyszymy mocne słowa Jezusa: jeśli się nie nawrócicie, zginiecie. Jezus, odpowiadając na pewną sytuację, o której donieśli mu jego rozmówcy, pokazuje, że tak naprawdę każdy grzech niesie ze sobą karę i każdy grzech ma swoje konsekwencje. I także w naszym życiu grzechy mają swoje konsekwencje i czasami zdarza się, że trudne sytuacje jakieś w życiu mogą być także konsekwencjami naszych grzechów. Dlatego też, moi drodzy, lepiej się nawrócić, niż doświadczać konsekwencji naszych złych wyborów i naszych grzesznych zachowań. Jezus mocnymi słowami dzisiaj mówi: jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Dlatego też, moi drodzy, czujmy się zachęceni do tego, aby rzeczywiście podejmować nawrócenie. Czas Wielkiego Postu to czas szczególnej pracy nad naszym nawróceniem. To czas, kiedy chcemy szczególnie podejmować trud i wysiłek, aby się nawracać. I Jezus jakby Dla jeszcze większego zachęcenia nas do wysiłku nawracania się podaje nam przypowieść, w której opowiada o cierpliwości gospodarza winnicy odnośnie konkretnego drzewa. I tak naprawdę możemy tę przypowieść odnieść do cierpliwości i dobroci Boga wobec nas. Jeśli nie wydajemy owoców, Bóg jest cierpliwy. Bóg czeka, aż wydamy te owoce. Okopuje nas, okłada nawozem, czyli daje łaskę, żebyśmy potrafili rzeczywiście wydać konkretne owoce w naszym życiu. Zobaczmy, jak Bóg jest dobry i cierpliwy. Warto więc, moi drodzy, nieustannie walczyć i próbować pokonywać swoje słabości. Jasne jest, że nie zawsze nam się to udaje, ale ważne jest, żebyśmy nigdy nie przestali się starać. Jezus kiedyś do świętej siostry Faustyny powiedział takie ważne słowa, które dla mnie osobiście są natchnieniem i zachętą nieustannie. Nie za efekty nagradzam, ale za trud i cierpliwość dla mnie podjęte. Tak mniej więcej brzmi ten cytat zapisany w dzienniczku świętej siostry Faustyny. Jezus wie, że nie zawsze będą efekty tej naszej pracy, ale jeśli będziemy się trudzić, jeżeli będziemy cierpliwi dla Niego, On to widzi i On to nagrodzi. Dlatego też, moi drodzy, spróbujmy w tę trzecią niedzielę Wielkiego Postu zweryfikować ten dotychczasowy czas naszego wielkopostnego nawracania się. Zadajmy sobie pytania o nasze postanowienia, ile do tej pory udało nam się z tych postanowień wypełnić, co udało nam się zrobić, czego nie. I walczmy dalej z Bożą pomocą. Ten czas Wielkiego Postu, który jest jeszcze przed nami, może wydać naprawdę piękne owoce. Dlatego też nie zniechęcajmy się i pamiętajmy o tych zachętach, które Chrystus kieruje do nas w swojej Ewangelii. Panie, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii. Nie chcemy ginąć. Chcemy, Panie, nawracać się. Chcemy pokonywać nasze słabości. Chcemy, Panie, iść wiernie za Tobą. Dziękuję Ci za Twoją cierpliwość i za Twoją dobroć, za to, że cierpliwie czekasz na nasze nawrócenie. Wspieraj nas, Panie, abyśmy rzeczywiście podejmowali to nawrócenie, abyśmy podejmowali to wezwanie, które do nas kierujesz. Chcemy, Panie, się zmieniać, choć nie zawsze nam to wychodzi. Za każde zwycięstwo dziękuję Ci, Panie. Za każdą porażkę przepraszam. Ale ufam, Panie, że z Twoją pomocą i z Twoją łaską zwycięstw będzie więcej. I o to pokornie Cię proszę. Modlę się szczególnie za tych, którzy zwątpili i którzy nie podejmują pracy nad sobą, bo uważają, że nic nie są w stanie zmienić. Panie, niech Twoje światło oświeci ich serca, aby zrozumieli, że nie można się poddać, trzeba walczyć.
Daj im, Panie, to zrozumieć i podnieś ich. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.